Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Andecy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszego Supermarket Symulatora Super Sam Plus. I jak widzicie, nasze heniutki kończą już roznosić dostawę, którą zamówiłem sobie już po odcinku, żeby tego nie było widać. Natomiast ja dziękuję moim wszystkim wspierającym, którzy się tutaj gdzieś wyświetlacie. Dziękuję, że jesteście, że wspieracie. Przeogromne, przeogromne, przeogromne buziaczki dla was. <clears throat> O Jezu, aż zachrypłem z tych emocji. Naprawdę jestem wam mega, mega wdzięczny. Dobra, tu wszyscy stoją. Aha, wy tu jeszcze łazicie. To ja sobie tylko zapalę światełko. Czekaj, to no, weź to tu. <clears throat> Dobra. Opłacimy zaraz rachunki. A, musimy muzę włączyć. Jezu, zawirowałem. Muzyczka, cyk. I no i musimy też oczywiście obniżyć albo podwyższyć ceny, które się zrobiły nam. Zaraz to sobie zobaczymy, ale zanim, to jeżeli, moi drodzy, wam się odcinek podoba, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, a ja wam dziękuję za to bardzo serdecznie. Dobra, idę ogarnąć to. Pokaż. Ceny. Co my tu mamy? Jakieś spadki, jakieś góry, jakieś doliny, jakieś coś. W ogóle ktoś ostatnio napisał, że w komentarzach, oczywiście pozdrawiam serdecznie wszystkich. <clears throat> Jezu, co ja tak chrypię? Że właśnie komuś się bardzo podobało to, bo to było takie relaksujące i chillujące, kiedy ja zamawiałem towar. No widzicie. 24, 65, 24. Okej, dodamy 25. No podwyżka na tych kegach. To może troszkę zarobimy, a tu obniżka oczywiście. To zrobimy 5,30, tak, o. O, może być 6% obniżki. Myślę, że powinno im wystarczyć. Niech też nie narzekają, ja też coś muszę zarobić na licencję, tak? <clears throat> Właśnie, słuchajcie, tak sobie pomyślałem, że przydałoby się kupić licencję nową dzisiaj może, co? Tylko muszę najpierw Heniuto wyłączyć, bo oni mi zrobią miszmasz. To tylko te dwa, okej, tylko te dwa produkty. <clears throat> No niech będzie, dobrze. A czekajcie, to jeszcze szybko licencja. Pokaż a rachunki. No właśnie, to nie tak prędko, Potter. Jednak, no. <clears throat> Kasjer zwolni. Nie, kasjera nie będziemy zwalniać. Tu mamy na tym... Aha, to jesteśmy w tyle, 12 koła. Zielona fasolka, lody, lody, pizza. To by się nam przydało, słuchajcie, <clears throat> do lodówki tu chyba, co? Tak mi się wydaje, to będzie lodówka, znaczy zamrażarka bardziej. Dobrze, to ja to kupię dzisiaj. <clears throat> Kupimy nową licencję. Ja przestanę może w końcu chrypieć, będzie super. Tylko najpierw chciałbym moich heniutów powyłączać. Nie pracujesz, nie pracujesz, nie pracujesz, bo oni mi zrobią zaraz zamęt. Nie pracujesz i nie pracujesz. Możemy kupić ostatniego magazyniera, jak kupimy półki. W sumie to się może niedługo wydarzyć, więc jest git. Dobrze, licencja. Zróbmy to, kupmy to, moi drodzy. A co? Cyk, no poszło, poszła kasa, poszły konie po betonie. Dobra, idziemy w dół. <clears throat> Idziemy w dół. I teraz tak, to.
Zamrażarka, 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 zamrażarka. Czyli mamy ile? Raz, dwa, trzy, cztery, sześć. Czyli ja potrzebuję dwie zamrażarki. <clears throat> A wiecie, co to oznacza? Że ja muszę gdzieś to jakoś tu wcisnąć. Jak ja mam to teraz zrobić? Ha! Kupiłem i teraz nie wiem, jak mam to zrobić. Czajcie? <clears throat> Żeby oni mogli... Dobra, to ja te zamrażarki najpierw kupię. Wyposażenie. Potrzebujemy duża zamrażarka. Zamrażarka mała. A mała to jest na ile? Bo ja teraz nie wiem, jaką mam kupić. Dobra, kupię... Nie, duża chyba ma być, nie? Kupię dwie. Pokaż. Czy to jest duża? Taka jak ta... Nie, te są małe, tak? Nie, czy to są takie same? Na trzy. No, są takie same, okej. <clears throat> No to teraz słuchajcie, może byśmy... No i teraz jak? Jak i gdzie? No bo będzie problem. No bo tak, jak tu sobie... Chyba, że zrobimy tak, tylko tu będzie kolejka już stała, oni w tej kolejce nie mogą. No nie wie... Ja się nie pomieszczę tu. <clears throat> Ja się tu nie mieszczę. A nie, są To ja kupiłem te większe. O gosh, no kupiłem większe. Dobra, przesuń to może tu. Tylko teraz czekaj, to tak, żeby było przejście. No mają to przejście. Moment, a jak ja cię spakuję, czekaj. Jak ja cię sprzedam, to ile stracę? O Boże, połowę! No bo one są za wielkie. Dramat. O Boże. No to nie, to małą jednak chciałem. To jest w ogóle taka mini, cyni mini, a to się nie opłaca. Dobra. Straciliśmy podwójnie hajs. <clears throat> Straciliśmy hajs. Trudno, trudno, ale one są za duże. Nie, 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 nie. Mój sklep jeszcze jest za mały. O, a to jest... What the Nie, to też są złe! Nie, dramat. Co ja robię w swoim życiu? Sprzedawaj to. Dawaj to. Dobra, bierzemy kredyt. Albo nie, żartowałem. No ale co ja mam teraz zrobić? Które to? To które ja mam zamrażarki? Ej, no to była ta duża jednak? Jezu, jakie fakapy! No bo nie ma to, no to jednak były te? No to ja, nie no, głupio zrobiłem, ale ja głupio zrobiłem. Serio? To po co ja to sprzedawałem? Nie, dramat.
No, żenada. No no jak stracić hajs w 2 minuty? No właśnie tak. Ale to serio jest to samo? Przecież to się wydaje No to samo. <clears throat> Dobra, a jakbym tu położył ją tak o jedną. O, tu ludzie przejdą. I teraz tak. Co zrobić z tymi lodówkami? Ja się teraz zapytam. Czy jak ja postawię cię tu, no to jeszcze dasz radę, ale... A ty? No tu już są drzwi, no i co? I tak będziesz stała mi koło drzwi dziwnie, dziko? No nie wiem, czy to jest super pomysł. Pokaż. No bo tu się wszystko zmieści jakoś jeszcze. Bo jak ja postawię... No tej nawet nie... Ale straciłem hajs, bo już nie mogę tego przeżyć, nie? No nie, to już tej nie postawię, nie ma opcji nawet takiej. Może zrobimy, może... Może tak? Nie, głupio. Boże, głupio! No tu jest to miejsce jedno, tą lodówkę, ale to musimy tam coś wcisnąć i tak. <clears throat> No nie mam tu już miejsca w mojej sekcji. A co tu? Nie, no dobra, to tu będziesz stała. Trudno, no będziesz tu stała już. Dobra, tak musi być. No niestety, dobrze. Jestem załamany, co ja wyprawiam. Raz, dwa, czekajcie. Lody, lody, lody. Nie, moment, zrobimy inaczej. Najpierw zamówimy tak. Zielona fasola, chrupiące kulki i mieszanka. Daj. O. Dobrze. No się wydaje ta lodówka jakaś taka gigantyczna. No nie wiem. Dobrze, wszystko mamy. No, weź. Teraz cenę ustalmy. Nie, nie chcę żadnej tej. Cena rynkowa 6,09, to my zrobimy 6,40. 6,45. O. 10,37, 10,80. I tu zrobimy 3,06, 3,40. <clears throat> Dobra. I kolejne produkty. Czyli mamy lody waniliowe, lody i pizza. <clears throat> No i wiecie, co wam powiem teraz? Tak sobie myślę, że to byśmy też mogli poprzenosić te lody. Tutaj patrzcie. Te.
Tu mamy co to jest? To są jakieś paluszki te chyba, nie? Nie, to dobra. No, znaczy moglibyśmy to zrobić, ale dobra, nieważne już. Już cichutko. <clears throat> Aha, jest pełne. <clears throat> To dam wam to tu. Okej. No, weź. A te wyglądają fajnie, tak egzotycznie, tak smako... Jadłbym, jadłbym, nie ukryłam, żebym zjadł. Dobra. I teraz tak zrobimy jeszcze. Raz, żeby było na zapas. Cyk. Zarządzanie, proszę bardzo, Heniu, ty Boże, ja nie mogę tego, słuchajcie, tego fuck-upu przeżyć dzisiaj. Co ja żem nawyrabiał, nie? Dobra, oni już pracują. <clears throat> Niech oni to poroznoszą szybciutko. A ja ustalę w tym czasie ceny. 9,84, 10, 20, 5,20, 5,55 i tu mamy 6, o, 7,35. Dobrze. Nosicie? Nosicie, świetnie. No to ja otwieram, już nie będziemy czekać. I tak, żem porobił dzisiaj hece. Takie, że szok. To wszystko mamy, to jest chyba przenoszone z tego, co pamiętam, tak? Pokaż. No, mamy tego dużo. Tych pieczarek, no, wszystko jest, tu im niczego nie zabraknie. Kasę otworzę. O, pani już tak szybciutko pani przyszła do nas dzisiaj. No zapraszam, witam, witam. No ta lodówka ni w pięść, ni w oko tu, no ale, no cóż. Czy ja włączyłem muzę? Włączyłem, okej, bo ja już nie wiem, co ja włączyłem, czego nie włączyłem. Już wszystko mi się... O, pani już sprząta. No pewnie już też nie mogę gąbką, bo już jest... A mogę dzisiaj! Jezu, tęskniłem za tym, tęskniłem za tą szybą. Tak, posprzątajmy, posprzątajmy. Super, dziękuję, świetnie, gąbeczko. O, dobra, no teraz ciekawy, słuchajcie, jestem, czy oni sobie troszkę tutaj kupią tych nowych rzeczy. No fajne promocje są. Tam poszła kupić, no dobra, no. Niech będzie, nic nie zrobię. Czekajcie się tutaj, ja w ogóle dzisiaj jest tak jakoś chłodno, że ja w kocyczku siedzę, czaicie. Wstałem rano, nawet jeszcze kawy nie zrobiłem, mówię, muszę nagrywać, bo jutro nie mam jak nagrywać, a bardzo chcę, żebyście mieli film. No. I się, wiecie, wstałem i się opatuliłem w kocyk, bo jest mi zimniutko. No i co zrobić? I nic nie zrobić, no. I tyle zrobić.
Ja sobie stanę przy tej kasie, co prawda. A może wiecie co, ja bym może w ogóle... Heniutów bym przyspieszył, co? Tak, zapomniałem o was, moje drogie heniutki. W sensie, wiecie, zapas kasy mamy jakby, tak? To na spokojnie. Natomiast, no niepotrzebnie topiłem hajsu, bo to było topienie hajsu dla mnie, no i tyle, no. Który jeszcze? Ten nie biega jeszcze. Biegaj. Ktoś tam waga coś, ja panu pomogę tu raz. No trochę musimy wydać, tak? Ty też się przyspiesz. O, witam serdecznie, witam, witam. Ja wiem, czemu ja te lodówki pomyliłem, bo ja byłem zaspany po prostu. No, 50, 64. Dziękuję bardzo, do widzenia. Do widzenia. No idą bracia bliźniacy. Ale słuchajcie, odrobimy ten pieniążek, odrobimy. Mamy nowe produkty. O, pani bierze nowe rzeczy. Widzicie, odrobimy to. 5, 40, do widzenia. Oni tu szybko biegają, słuchajcie, nic straconego. Ja wiem, że mamy potem kolejną licencję za 20 koła i tu już ja nie wiem, co zrobić. W sensie zarobić trzeba dużo, ale by tak, trzeba było sklep, bo ja już tu nie mam gdzie włożyć półek. No nie mam gdzie dać półek, więc niestety, ale potrzebujemy mieć powiększony sklep do tej licencji. No potrzebujemy, no innej opcji nie ma. No ja stoję jak ten kołek przy kasie. Halo, zapraszam do mnie. Ja też bym chciał tutaj takie hece jakieś. Halo. O, jest lipa. Żartowałem, myślałem, że przyjdzie do mnie, nie przyszła. No, patrz ją. No, patrz ją, no. O, wow, wow. No halo, ja tu chcę się skasować kogoś. A tu jest kolejka, ten pomaga. Ale czemu? Przecież tu też macie kasę. Chyba że oni do... No nie wiem, z czym oni tam stoją, ale dobra. O, kegi, kegi. Mamy zamówienie, zaraz, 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 zaraz to zrobię. Bo tu mamy panią, która ma duże zamówionko. O, bez reszty, 200... Boże, kochana pani nam tutaj... Dobrze, dziękuję. Zamknij kasę. Pokaż zamówienie. Mąka. Mąka. Nie ta. Ta. O Jezu, ten majonez taki bidulek. Czemu po 5? Co tak dużo? Piwo, piwo, piwo. Musaka, musaka jest tu. Nie tu, tu. I ta cielęcina teraz czeka. Coś tu się skończyło prawie. Nie żartowałem, jeszcze tam coś jest. Cielęcina Bowara. Dobrze. Zamkniemy sobie torbę. Dają tu.
Ale zamknij torbę. Pokaż mapę. Tutaj. Dobrze. Sitzenklappen. Jedziemy. Oj, przepraszam. Rezerwę ma... O Jezu. Rezerwę mam. Tutaj ktoś... Halo? Gdzie to? Tu. Daj nam duży pieniądz za to, co? Colin, proszę cię. No. O, mam jakąś opcję. Nie, upadek, nie chcę. Na razie. Mamy tam tych rzeczy, chociaż w sumie mogłem... A, dzisiaj są fakapy takie, że dajcie spokój. Dobra, jedziemy tu. Zatankować szybciutko. Na Tankstela! No ale co ty robisz? O. Uzupełniam paliwo. Minus 5. Dobrze, dziękuję. Mamy full back. Cofaj, bo musimy zrobić nowe zamówienie. Dobra, schodzę i robimy makaron kolanka, makaron O Boże, jakie tu wymioty, co? Chciałem powiedzieć, że jest wymiecione, jakie to wymioty, co ty gadasz, co ty gadasz? Gdzie jest makaron kolanko? Czy ja jestem jakiś psychiczny? Tu, nie. Tu jest ryż. What? Gdzie jest ten makaron? Czekajcie, weźmy, może mnie oświeci. Weźmy piwo najpierw. Chleb tostowy. Wódka. Nie. A chociaż wiecie co, jest taka... Kurde, nie wiem, co mam robić teraz. Jest taka kolejka, oni tu czekają, oni tu się... Jezu, patrzcie, co tu się dzieje. Nie, oddawaj to. Nie będzie zamówienia na razie, ja muszę im pomóc. Ja jestem super kierownik sklepu, ja muszę im pomóc. Gdzie ta wódka? I piwo jeszcze oddaj. Nie możemy sobie teraz na to pozwolić. Kasuj. Gdzie ty jesteś? Pomagacz. Tu. Nie tu. Gdzie ty jest? Gdzie ty? Tu. Czy oni zdążą dobiec troszkę bardziej? Bo tu już jest taka pucha, że oni będą narzekać mi. O Jezu, jaką mam kolejkę! Massacration! 45, 74. Dzień dobry, witam. Boże, Boże, co tu się dzisiaj dzieje?
No dobra, zarobimy. O, ile sushi, panie. Ile pan? 205, 13. Mhm. Dziękuję bardzo, do widzenia. Kartą, super, że kartą, bo kartą jest szybciej. 81, 60. Dziękuję bardzo. Ja muszę im wspomnieć, to nie mogę teraz rozwozić jedzenia. Nie mogę. Nie mogę! Nie mogę. 188, 38. Dziękuję bardzo. Aha, 7. Ja się modlę, o co chodzi tu. Na pewno będą klienci, którzy powiedzą, że o, czegoś zabrakło, czegoś zabrakło, na bank, na bank, na bank, na bank. Dziękuję bardzo, do widzenia. 161, 45. See you, bye bye. Tschüss, tschüss. See you, bye bye, tschüss, tschüss. 90, 47, do widzenia. Nie, trochę się odrobiliśmy hajsowo, bo mamy 23 już, no czegoś tam nie mogła znaleźć, biedna. To jest fakt. Do widzenia. Dobra, ja już tu pomogłem, a tu coś? O, witam, witam! 117, 83. Czy ktoś jeszcze do mnie będzie raczył przyjść? Bo widzę, że sobie radzą. Więc generalnie, czekajcie, ile mam czasu? 5 minut, no to zdążymy. Gdzie jest ten makaron? Bo ja nie wiem, o co chodzi. Przecież to jest to. To co ja jestem? To jest Boże, no dobra. Teraz ogarnę. Nie ty. Dobra, dawaj C. No to dorobimy sobie teraz jeszcze, tak? Dobrze. Tu nie... Chociaż może byśmy zdążyli. Nie wiem, czy chcę ryzykować. Tu się niby czas zatrzymał. Nie wiem dlaczego. Cebulkę weźmiemy. O, proszę bardzo. Mleczko, czyli mój ukochany kefir. I kawa. Dobra. Czyli mamy ta... Co, a co tu, o co tu chodzi? Co tu? Dobra, nie wiem, kto tam był, więc teraz na pewno była ta. Do ciebie pojedziemy pierwszej. Jedź! <clears throat> Jedź szybciutko! Szybciutko!
A ty tu jesteś, okej. To jest twoje. Witam, witam. No kasa jakby po 200. A ty jesteś co? Laura. Laura! Ty tu. Laura. Dobra, zawrócę. Au. Prowadzi mnie jakimiś niby tu skrótami, niby co. O, tu gdzieś. Gdzie ty stoisz tu? Tu. Proszę, Laura. No, opłacało się. O, mamy 63 poziom. Świetnie. Dobrze, wracam do naszego lokalu. Au, au, o Jezu! Czy oni się już skasowali tu? To jest ciekawe teraz. Tak, dobra. A ja bym jeszcze zrobił... Mamy czas. Ja to zrobię. Butelka wody. Proszę bardzo. Jak mamy czas, słuchajcie, dlaczego nie? Możemy zarobić. Musaka. Kawa średnio palona. No i teraz, która to jest? To jest ta. Ciastka, ciasteczka. Dobra. A, no dobra, to wezmę do tego włożę, do koszyczka naszego od razu dla Gracie. No ale czekaj, zamknij to. Proszę. Ale nie, zejdź z tego motorku, co ty robisz? Co ty robisz? To już było. Napój gazowany, proszę bardzo. No tu, któryś, o, 4. Pizza cheddar. I sok jabłkowy. Super. I tu się czas zatrzymał, no i gitara. Ja to zrobię i słuchajcie, no i co? I mamy git, myślę. Dobra. Na luziku, słuchajcie. A Heniutki niech sobie noszą towar i będzie git w tym czasie. Dobra. Ty, tak, to jesteś ty. Lydia! Lydia Ash, 84. No, mogło być więcej, ale dostaliśmy dużo expa. Teraz ty, Grace. Ja mówię Gracie, Grace, ty jesteś Grace. Oh my god, oh my god, oh my god! Jadę. Jadę do Grace. Grace, where are you? Show yourself.
Jezu, jak daleko gdzieś na jakiś... Gdzie ty mieszkasz, babo? Oj, na środku zaparkowałem też pięknie. Proszę, exp, kasiura i wszystko się zgadza. No. I git menajes, i git menajes. Wracam do lokalu. Do lokalu! Do naszego sklepu, tak? No. To sam jesteś lokal, ty. A czekajcie, czy... O, dobrze jadę, okej, bez mapy. Tutaj, a no jeszcze no, nasze heniu to jeszcze noszą bidulki takie. Dobra, parkiren. Zamykamy. No, troszkę uzupełnili, ale patrzcie, jakie tu są jeszcze puste półki. Troszkę uzupełnili, nie mogę na nich narzekać. Dobrze, zakończmy dzień klientów. Aha, 86. Ej, to i tak patrzcie, tak mało nie znalazło produktów. No tu żem wydał dochody. Ej, dobrze, dobrze jest. Nie narzekam, nie narzekam. Dobrze, ile mamy czasu odcinka? 26 minut prawie. No kurczę, to dzisiaj przez ten remont i przez te nowe produkty to tylko jeden dzień był. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, kochani, bo jakbym teraz zrobił drugi dzień, to by było 40 minut odcinka około, więc no długo. Także słyszymy się w przyszłym tygodniu, już będą dwa dni normalne. Ja idę teraz sobie zamówić towar po tych. Idę sobie zamówić towar po odcinku, a od razu, bo co, no bo nie będziemy czekać. A ja wam dziękuję serdecznie za to, że byliście. Lowki, kiski, besowski, bo dziękuję was bardzo mocno i bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Słyszymy się w kolejnym już bardzo niedługo. Tak więc trzymajcie się, cześć i do następnego, buziaczki, no i pa pa!